Ale fajne TikToki. Dobra, najwyższy czas na orzeźwiającą kąpiel w basenie. No niezła woda. Pomóżmy Betty się odświeżyć. No i jak woda? Sprawmy, by kąpiel Betty była jeszcze bardziej niezapomniana. Nadchodzą ogóreczki. Fuu, co za obrzydliwość. Dobra, same się o to prosiłyście. Challenge! Proszę, proszę, niech mi się poszczęści. Och, co za ohyda. Betty, nie można ci pozazdrościć. Fu, zaraz zwymiotuję. Co za masakra. Co to za paskudny zapach? No dobra, nic nie poradzę. Nurkuję. O nie! To jakieś paskudne ryby. Aaaa! W końcu się stąd wydostałam. Miałam tą rybę nawet we włosach. Co? Owady? O nie, pomocy! One są wszędzie! Te paskudne robale. No niezłe przygody ma Betty. Ten paskudny zapach jest wszędzie. Ym, może po prostu pominę tę rundę challenge'u, co? Dobra, dobra, co tam mam? Co to takiego? Jajka? Jesteś taką szczęściarą, Jess. Po prostu nie uwierzysz. Fu, wyglądają obrzydliwie. Ble, zabierz to ode mnie. Jestem gotowa. Zanurzam się. Ups. Co to za ohyda? Jajka? Nienawidzę surowych jajek. Zaraz zwymiotuję. To wygląda paskudnie. Spójrzcie na to, jakie są lepkie i okropne. Ktoś ma pecha z basenem, co Jess? Trzeba było widzieć swoją minę. Śmiejecie się ze mnie? Macie, proszę bardzo. I jeszcze. Jestem taka zła. Oby tym razem mi się poszczęściło, proszę. O nie. Jess ma dziś naprawdę pechowy dzień. Biedna, biedna Jess. Ojej, jaka zimna woda. Moja ręka. Nie czuję ręki. To straszne, Betty. To co się stanie z Jess? Dobra, jestem gotowa.
O nie! Jak zimno! Nie czuję stóp! I niczego nie czuję. Musimy ją ratować! Chwyć ją tutaj i pociągnij. Uff, jaka ona jest ciężka. Wygląda jak lodowy posąg. Co się z nią dzieje? Zostawmy ją trochę na słońcu. No co tam? Co wylosowałam? Wow, ale masz farta! Dlaczego ona, nie my? Jaki wspaniały, pyszny popcorn. Dobra. No to zanurzam się. Juhu! Wow, jaki wspaniały, pyszny popcorn. Jest niesamowity. Też bym zjadła. Co tak nade mną sterczycie, co? Chcecie troszkę popcornu? Jest tutaj, widzicie? Jest taki chrupiący, taki dobry. No okej, dam wam trochę. Łapcie. To jest moje, moje! Ała, to bolało. No i co, co tam mam? Coś dobrego? No całkiem nieźle. Wow, basen pełen Coca-Coli. Super. Mamy już gotowe kubki i czekamy na degustację. Dobra? No to zaczynam. Ekstra! Prosto do naszych kubków. Świetnie. Doleję ci trochę. Dzięki. Ojej, a gdzie się podziała kola? Nie rozumiem. Nie wiem, o co ci chodzi, Emma. Ale kola jest rewelacyjna. I taka orzeźwiająca. Ej, a co ze mną? Ja też chciałam się napić Coca-Coli. No, co tam jest tym razem? No dalej, pokażcie. Mam szczęście? Świetnie, to czekoladowe kulki Nesquik. To na pewno będzie ciekawe. Jak to apetycznie wygląda. Nie mogę się doczekać, kiedy tego spróbuję. No dalej, Emma, wskakuj. Jestem gotowa. Ciekawe, co tam na mnie czeka. Wow, to czekoladowe kulki.
Wow.
Ekstra. Co wy tam robicie? Jecie moje czekoladowe kulki? Mm, to jest pyszne, Emma. Wszyscy je uwielbiają. No dobra. Ja też mam swoją łyżkę. Nieco większą. Mmm, to rzeczywiście jest pyszne.
Mam nadzieję, że tym razem mi się poszczęści. Oj, to dosyć zaskakujące. Powiedziałabym niezwykłe. To na pewno będzie wesoło. Ciekawe, co tam jest. Dobra, no to jazda. Ojej, niespodziewanie miękko. Dobra robota, Jess, udało ci się. Co może być lepszego niż kąpiel w papierze toaletowym? Emma, mam świetny pomysł, posłuchaj. To naprawdę niesamowite, Betty. Bierzemy nutellę i mażemy nią papier. Właśnie tak. Świetnie, zaczynamy. Jess, łap prezent. Spodoba ci się. Jaki miękki, wygodny papier. Co to jest? O nie! Co za ohyda! Ble! Zabierzcie to ode mnie! Widziałaś jej minę? Niezły ubaw. Obym miała farta. Obym miała farta. Ojej, Betty, zobacz, co wypadło Jess. O, co to jest? To po prostu idealny basen. Dobra, jestem gotowa. No to jedziemy. Co to ma być? Poduszka? Jess, no i jak? Mięciutko ci? Możecie mi zazdrościć, dziewczyny. Spadam stąd. Podobał ci się nasz challenge? Więc kliknij na dzwoneczek, aby nie przegapić przygód swoich ulubionych bohaterów. Czeka nas jeszcze wiele innych atrakcji. Napiszcie w komentarzach, do którego basenu chcielibyście wpaść.